Budkiewicz, dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w studiu mamy wyjątkowych gości. Jest z nami Kinga Dębska, reżyser.
Dzień dobry.
Jest z nami Marian Dziędziel, wybitny aktor.
<clears throat> Dzień dobry.
Producent Zbigniew Domagalski, dzień dobry.
Dzień dobry.
A to są twórcy filmu Moje córki krowy, z którymi przyjechali do Wilna na festiwal filmowy Kino Pavasaris. Moje córki krowy, ten film był najdłużej oklaskiwany w Gdyni. Pamiętacie te emocje, kiedy, kiedy się dowiedzieliście, że był najdłużej oklaskiwany?
No, pamiętam.
No myśmy, myśmy, ja musiałam wziąć tabletkę uspokajającą, bo nie dałam rady, tak że tak powiem, bez wspomagania, bo to nas przyrosło wtedy.
Bardzo się cieszymy, że znaleźliście Państwo czas, żeby odwiedzić nasze radio, bo jesteśmy na osiemnastym piętrze, teraz sobie chwilę obejrzeliśmy te piękne widoki, ale czy zdążyliście pochodzić po mieście, coś zobaczyć, zwiedzić, porozmawiać z ludźmi, autografy może porozdawać?
Też były, ale to po pierwszym pokazie filmu autografy były, natomiast wczoraj mieliśmy szansę poruszać się troszeczkę po mieście, pozwiedzać. No jesteśmy zauroczeni. Mniej więcej wygląda to tak, jak się spodziewałem, bo spodziewałem się ładnego Wilna i zobaczyłem to ładne Wilno. Byliśmy w Ostrej Bramie, e, przeszliśmy Starówki kawał. Te kontrasty są bardzo piękne, jest co oglądać.
A pani tak z niedaleko tutaj z Białegostoku na pewno pochodzi.
Tak, ja pochodzę z Białegostoku, ale mieszkałam tylko pierwsze dwa lata życia w Białymstoku. Potem już tylko wracałam w rodzinne strony, ale no to, to jednak jest co innego. Wilno jest, mnie bardziej Wilno przypomina Wiedeń albo jakąś taką europejską stolicę bardzo bogatą i taką no, niezniszczoną przez wojnę. Ci ludzie tacy ciepli. Pierwsze wrażenie to miałam takie, że strasznie mało ludzi na ulicach. Ale potem przyszliśmy, przyszliśmy do kina i kina były tak pełne, więc się okazało, że ci ludzie są w kinie, <laughs> więc bardzo dobrze.
Na filmie Moje córki krowy.
No właśnie, jak, jak odebrała film litewska publiczność Litwini? Czy mieliście okazję z nimi porozmawiać?
No pytań nie zadawali e, na spotkaniu specjalnie, natomiast e, przyjęcie było bardzo, bardzo ciepłe i oklaski e, po pokazie były bardzo e, serdeczne. Było fantastycznie.
Było wiele głosów, podchodzili do nas ludzie e, i gratulowali filmu, mówili, że to jest fantastyczny film e, i ci, którzy są tu ważnymi przedstawicielami tego festiwalu i zwykli ludzie.
Mhm.
Jeszcze było fajne, bo no, to, to, to wiemy to od organizatorów, że już praktycznie wszystkie bilety na wszystkie seanse są wyprzedane i ludzie siedzieli na schodach. To zawsze jest miło.
No właśnie, jak to tak działa? Bo ten film to jest jak magnes. Wszyscy znajomi mówili, że aha, bo tak pogłoski się rozchodzą, że festiwal się zbliża, że będzie mocny akcent polski i, i wszyscy znajomi mówią, wiecie, będą Moje córki krowy. Nie wiem, przecież nie widzieli tego filmu, a słyszeli. I to taka jedna baba <laughs> powiedziała drugiej babie na tej zasadzie, to, to się rozchodzi, nie?
My to nazywamy szeptaną reklamą.
Aha.
W Polsce było podobnie, to znaczy poza tą formalną reklamą, bo w Polsce już był film w kinach i od ósmego stycznia pojawił się w polskich kinach i rzeczywiście to jest bardzo rzadkie, bo pierwszy weekend był słabszy niż drugi. To też jest istotna rzecz.
Też był dobry, ale był trochę słabszy niż drugi.
Też był bardzo dobry, ale okazało się, że następny weekend zwykle to są tendencje spadkowe. Zawsze ten pierwszy weekend jest największy, potem kolejne są e, słabsze. Natomiast w naszym przypadku był drugi e, mocniejszy, więc to oznacza, że po prostu ta szeptana reklama zadziałała. Ludzie sobie pisali, na, e, wchodzili na strony internetowe, e, także to bardzo miłe.
To jest tak mniej więcej jak z tym spotkaniem po pokazie filmowym, gdzie na sali pytań prawie nie ma, a później na korytarzu, <laughs> po wyjściu z sali foyer, jeden za drugim przychodzi i to pytać, a to się dowiedzieć, a to, a takie, a takie pytania. W związku z tym, a ja to przeżyłem, a ja to, Jezus Maria, jak nas to dotknęło, wie pan. No i takie wrażenia są nieprawdopodobne.
Tak, bo ten film, bo ten film, w tym filmie się przyglądają ludzie i mają takie poczucie, że to jest o nich, że oni znają takich ludzi, że je, są w tej historii którąś z tych postaci, może dlatego właśnie tak go lubią.
Każdy właśnie taką cząsteczkę siebie odnajduje w tym filmie. E, mm, podobno pani w jednym z wywiadów opowiedziała, że ta rodzina taka dalsza trochę na Facebooku napisała do pani, gdzieś tutaj mam ten cytat, że no niezła jesteś z rodzinnej tragedii robić komedię, <laughs> tak?
To było jeszcze przed tym, jak zobaczyli film. No to miałam taką, byłam na cenzurowanym, <laughs> że tak powiem. Rodzina z pod Białegostoku nie miała tego poczucia humoru, co ja i bardzo była przejęta, że ja zamierzam robić tragikomedię. Wiedzieli, że się inspiruję utratą własnych rodziców, ich rodziny bardzo bliskiej. No i dopiero kiedy poszli do kina, zadzwonili.
Relacje się zmieniły.
Spoko, jest dobrze. Przepraszamy, troszkę cię ostro ocenialiśmy, ale jest w porządku. Po prostu zobaczyli, że ja miałam, nie miałam złych intencji i że nie chciałam śmiać się z rodziców, tylko pokazać to wszystko jako taką życiową komedię życia, no, bo, bo to wszystkich nas spotyka śmierć i to wcale to bardzo proste się naokoło siedzieć i płakać, a, a to jest bardzo trudne, że tak powiem, ustawić to w takiej konfiguracji, że no to, to wszystko, co nas spotyka, jest w jakiś sposób też śmieszne.
No tak, bo każdy człowiek jest taką istotą tragikomiczną w, w zasadzie. Pytanie mam do producenta, pana Zbigniewa Nomogalskiego, bo Moje córki krowy zachwyciły Amerykę. Polska produkcja została tam filmem roku, obok takich filmów jak Mad Max na drodze gniewu i w głowie się nie mieści. To taki amerykański animowany komputerowo film. Czy pan podejrzewał, że może być aż taki sukces?
Nie, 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 to nikt z nas nie podejrzewał tego. To znaczy, e, myśmy sobie zakładali, że to będzie skromny film. Oczywiście jak zwykle chcemy zrobić jak najlepszy film.
Ale nie sądziliśmy, że ten film stanie się taką uniwersalną historią. My byliśmy w różnych miejscach na świecie. Byliśmy we Włoszech, byliśmy też w Ameryce Południowej i wszędzie podobnie ten film jest przyjmowany. Myśmy sobie zdali sprawę już we Włoszech, że, że ten film jest jakby przyjmowany jak ich film, jak ich historia. Oni odbierają to jak swoją historię. W, w São Paulo, w Brazylii, po projekcji podbiegły panie do Kingi. Jedna z nich wykrzykiwała, to ja, to ja jestem tą starszą siostrą, to jest moja własna historia. Także to jest fantastyczne, to jest bardzo przyjemne, że ten film tak jest przyjmowany. To nie jest zwykły komercyjny film.
No bo wobec śmierci wszyscy jesteśmy równi. Czy jesteśmy bogaci, czy biedni. Czy jesteśmy na końcu świata gdzieś na, w Brazylii, czy jesteśmy w Wilnie, czy w Warszawie.
Kiedyś miałam przyjemność rozmawiać z Wojtkiem Smarzowskim. Powiedział, że Marian Dziędziel to mój aktor i kropka. <laughs> Teraz udało się pani namówić pana Mariana do, do, do tego filmu. Jak się pan do tego przygotowywał?
Nie miała problemu pani reżyser do namawiania do tego filmu.
Mhm.
To ja żyję nadzieją, a ponieważ nadzieja wiąże się z wiarą i miłością, a to był film w pewnym sensie o miłości, w związku z tym ja wierzyłem w to, że to będzie sukces. <laughs> No i tak jakoś...
Ale teraz się musimy ze Smarzolem tobą dzielić.
Tak, to by było świetnie dla mnie, gdyby tak było, żeby się dzielić. No i, i po prostu jak się przygotowywałem, to było proste w sumie, a jest bardzo skomplikowane, bo rzeczy proste są dosyć bardzo dosyć skomplikowane, nie? Także to najprostsze jest bardzo trudne, ponieważ e, pomoc była ze strony reżysera. Informacje wszystkie, ale trzeba było jeszcze dostać parę informacji z zewnątrz, to znaczy od tych, którzy się na tym znają w sensie medycznym. Druga sprawa, poustawianie tego w formie takiej, że jeżeli na przykład jest scena tam w filmie, pani pamięta, jak palimy e,
Tak, mamy urywek. Możemy to teraz puścić?
jak,
Za, za momencik zaraz.
<laughs> jak palimy e, jointa, no i e, to jest tak, to jest zasługa też reżysera, bo ona wstawia to w tym miejscu, gdzie to jest potrzebne dla widza, to znaczy widz odbiera to i montażysty.
I montażysty, no mówmy się.
No, chwalmy montażystę, ja mam reżysera, ja z montażystą nie pracowałem.
<laughs> Może teraz udostępnimy teraz naszym słuchaczom, żeby wiedzieli.
Co wy tu robicie?
Jaramy.
Jezu, co wy palicie? Marta, zgłupiałaś?
Zajaraj. <laughs>
Tata, nie jest ci zimno?
Nie jest ci zimno?
Zapnij, kochanie.
Nie jest ci zimno?
Marta.
Nie jest ci zimno?
Chodź, tata, spać!
Nie jest ci zimno? Jest sytuacja taka.
Z którego razu to nakręciliście właśnie?
Proszę.
Z którego?
To jest, bo chcę skończyć tam ten temat jakby, że to było istotne, bo dla medyka, dla psychiatry, dla, dla specjalisty ta informacja powtarzania tekstu jest chorobowym problemem. Chory człowiek na tego glejaka mózgu, którego mam, oni mają w ogóle ci chorzy, na to mają takie właśnie wypadki, że na przykład powtarzają tekst.
W zależności od tego, gdzie ten guz jest, akurat w tej, w tej lokalizacji, tak.
Tak. To jest, w tej lokalizacji jest taka sytuacja, w innej lokalizacji jest agresja na przykład. No i człowiek, który się zna na tym, to zrozumie, ale teraz trzeba to umiejscowić w filmie, w takim, takiej sytuacji kinowej, filmowej, że to staje się śmieszne przez sam fakt zdarzenia. Więc najlepiej było to, kiedy jaramy, powtarzamy tekst, normalny widz odbiera to jako <laughs> bo się, bo się naćpali, prawda? A z drugiej strony dla medycznych znawców jest to po prostu informacja, że my wiemy o tym, że ten człowiek się tak zachowuje. I tam jest parę takich miejsc, prawda, kiedy takie używamy. I te informacje wszystkie znakomicie pani reżyser łączyła.
Ale znakomicie aktorzy zagrali. Naprawdę, ja bez nich bym niczego nie zrobiła.
Ale sobie jedziemy.
No jedziemy sobie. Ale wiesz, przecież to, żeście to wymyślili wy z tym, z tym, rozma- z tym powtarzaniem.
Nie.
Ja bardzo dużo wykorzystywałam tego, co mi aktorzy dawali. Po prostu patrzyłam i słuchałam i nie wyłączałam kamery.
Mhm.
Trzeba powiedzieć sobie szczerze, że film to jest praca zespołowa. To nie jest tak, że jeden człowiek robi ten film.
Ja mówię, ja mówię, ale sobie jedziemy, no ponieważ yy, no po prostu yy, no, razem żeśmy pracowali nad tym i, i tych zasług nie, nie, nie przyjmuję zawsze, że to tylko aktorzy, bo to wszyscy pracowali, tak jak tu Zbyszek powiedział, prawda?
No bo to nie był duży budżet te, tego filmu.
Był bardzo niewielki budżet. Myśmy mieli skromny budżet, w związku z tym też nie moglibyśmy, nie mogliśmy realizować wielu dni zdjęciowych. To właściwie wszystko zostało zrobione w ciągu dwudziestu czterech dni zdjęciowych, co jakby na film kinowy pełnometrażowy jest naprawdę bardzo mało. No ale udało się dzięki, no właśnie, wspaniałej atmosferze.
Była dobra energia, była dobra energia, była, wszyscy szliśmy do tego samego celu, nie było czegoś takiego, że sobie mówimy, żeby było miło, że na przykład, bo często na planach jest tak, że tak, nie no, super scenę zrobiliśmy, ale i to jest, to jest takie sztuczne i to jest takie coś, że ludzie potrzebują dowartościowania swojej pracy, ale takiej, takiej trochę na wyrost. Często w serialach to się dzieje, ale żeśmy trzasnęli scenę. A tutaj nie było tak, tu byliśmy skupieni, przynajmniej ja byłam taka skupiona.
Wszyscy byli skupieni.
I byłam e, wyczulona naprawdę i wszyscy byli też jakby, szliśmy do tego samego celu i, i nie było takiego, Po polsku to nie ma tego sformułowania, bullshitting around po angielsku, że, że po prostu się ludzie na przykład, nie wiem, nam gadają o czymś sobie i wiedzieliśmy, co robimy. Wiedzieliśmy, jakie to jest ważne i jaki jest tego ciężar.
Że ktoś jest poza fi- że ktoś jest poza filmem. Wszyscy byli skupieni właśnie na tym filmie.
I
Była fantastyczna ekipa i dlatego to się wszystko udało w tak krótkim czasie zrealizować.
bo też e, w, oczywiście Marian Dziędziel, ale też Agata Kulesza i, i Gabriela Muskała pomagały aktorki i do tego też dość poważnie podchodziły. Gabriela na pewno mówiła, może to lepiej tak zagram, a może tak zagram, e, bo rzeczywiście potrzebowały też tych ról, czegoś innego w kinie.
Tak, tak. Ja pamiętam moje pierwsze spotkanie z Agatą. Bo ja mówię, kurczę, czy ty jest, chcesz jeszcze to zagrać? Tyle grasz głównych ról. A ona mi mówi, że ona jest taka głodna takiej roli współczesnej kobiety, dziewczyny, która nie ginie, która jest no taka, taka jak każda z nas. I przekonała mnie, że ona chce to zagrać, bo mi się wydaje, że aktor powinien też być głodny jakiejś roli, bo jak gra ciągle tego to samo.
Ja też byłem głodny. No, ja też byłem głodny, bo miałem zupełnie co innego do zagrania.
<laughs> No właśnie.
Nie musiałem na przykład tam <clears throat> rzucać mięsem, e, <laughs> nie piłem wódki, ale za to paliłem jointa. No i tam chciałem się napić i ciągle mi nie dawały dziewczyny.
Tak, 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 tak.
Także wspomagaliśmy się wzajemnie, ile się dało.
Ale też to było tak, że te aktorki Gabriela Muskała i Agata Kulesza, one ze sobą tak pięknie rywalizowały. O <laughs> każdą scenę walczyły, której będzie na górze. I to bardzo, i to bardzo jakby to widać w tym filmie, że te postaci są bardzo takie żywe, dynamiczne, bo kamera jest bardzo czuła naprawdę i wszystko, wszystko widać.
A jak się z córką pracuje?
No, na, na planie to była pierwsza rola mojej córki Marysi Dębskiej, która e, zagrała córkę Agaty Kuleszy. E, Ja chciałam trochę jeszcze bardziej połączyć ten film z życiem, a ona studiowała aktorstwo, więc to było takie naturalne, że ona to zagrała. Powiedziałyśmy sobie, że to nie jest dom, tylko praca, że nie ma tam, że mama, co, co ja zjem na przykład, albo daj kasę, <laughs> tylko jesteśmy w pracy i e, była, była bardzo w porządku. Marianowi doradzała.
Fantastyczna, fantastyczna dziewczyna. No, prawdziwa moja wnuczka. No i tak się na planie zachowywaliśmy wobec siebie.
Bo pan miał szczęście z kobietami tam grać.
Ja w ogóle to kobiety ubóstwiam, no to przecież
To one cię ubóstwiają. <laughs>
to jest tego, no były, był taki układ, że były same panie i ja Dorociński, ale Dorociński nie miałem bezpośredniego kontaktu, no ale jak się ma takiego zięcia, to niepotrzebny jest kontakt.
No jeszcze Dorociński był.
<laughs> Ja mówię żarty, żartuję, dlatego że rzeczywiście stworzył fantastyczną postać, a yy, jołop straszny. <laughs>
Tak, tak. Ale to właśnie on też nie grał takiej roli. Każdy z tych y, aktorów wielkich, którzy zagrali w tym filmie, grali coś innego niż zwykle. I to bardzo odświeżające jest y, i fajne. I ja myślę, że tak, że tak naprawdę to zdecydowała taka dynamika między siostrami o tym, że to tak fajnie wyszło. I to, że Marian rzeczywiście im tak ojcował.
A to trzeba było jakoś to łagodzić, tę konkurencję totalną. <laughs>
Dawał sobie radę Marian, ale trzeba...
Nie, ale To proste jest. To każdej sytuacji, kiedy jest na planie takich parę aktorów, którzy chcą od coś tam do czegoś dojść, to zaczyna się konkurencja. Cichsza, głośniejsza, dynamiczniejsza, mniej dynamiczna, ale y, to jest fantastyczne. I to wtedy się rozładowuje jedną rzeczą. Ja mam taki, taką metodę, kończymy scenę, mówię znowu Oskard, nie Oskar. No, a Oskar, wiecie co to jest? To, to kopanie ziemi takie dwustronne, taki, taki, takie e, narzędzie ogrodnicze. No i znowu Oskar i potem zaśpiewam jakąś piosenkę obsceniczną i już jesteśmy do przodu. Wszyscy się śmieją, jest wesoło.
Marian i doskonałym był bezpiecznikiem.
A jeżeli się to rozładowuje, to za chwileczkę trzeba się skupić na tym, co trzeba zagrać, albo przeanalizować to, co się zagrało. No i, i tak to po prostu funkcjonuje. A w tej sytuacji tak to funkcjonowało i było to, było to pozytywne, tak mi się wydaje, bo efekt był.
A jeszcze muszę powiedzieć, że Marian to jest takim aktorem, to niewie, niewielu ludzi to wie, który jest bardzo dużym takim perfekcjonistą. On na przykład zagraliśmy jakąś scenę, już jesteśmy w kolejnej, czy tam jeszcze dwie dalej, no i nagle Marian wraca, słuchaj, ja tam coś mógłbym jeszcze poprawić w tej scenie, którą zagraliśmy, nie wiem, pięć godzin temu. Ja mówię, Marian, no ale jak, to nie ma czasu w ogóle, słuchaj, ja wiem, że ja jeszcze tam coś mogę poprawić, pamiętasz?
I co?
Ja to, ja, ponieważ to jest tak, że e, jak jest chwila, większa chwila czasu, to ja całą scenę analizuję, ponieważ to się przydaje do następnych konsekwentnie tam, żeby działać. Jeżeli tam znajdę błąd, to to mnie roznosi później. No i tak przychodzę do reżyserów, no nie tylko tu, bo do Kimi przyszedłem, ale w innych sytuacjach. Daj mi to jeszcze raz powtórzyć, daj mi to jeszcze raz powtórzyć. Daj spokój, wyrzućcie to, wyrzuć to, nie ma, nie ma tej, już była ta scena, dobrze jest, wszystko dobrze jest, nie ma roboty. Ale to, to człowiek ma takie obciążenia, że to przez jakiś czas yy, jest w aktorze. A trzeba się skupić na następnej scenie i nie ma na to rady.
Jak pan zrobił, że pan do nas do Wilna przyjechał? No bo pan jest taki zajęty. Ja nawet mam taką listę, na przykład dwa tysiące czternasty rok, aż dziesięć produkcji filmowych. Ma pan czas?
A to był dwa tysiące czternasty, dwa tysiące trzynasty spadki były takie z jednego roku na drugi, a w dwa tysiące piętnastym nam było coś, a teraz jest dwa tysiące szesnasty i, i tak mniej tego jest. No nie ma tyle tych propozycji ciągle. A poza tym
Tak, Marian ciągle mówi, że tak mało gra, tak mało gra, a robiliśmy taki program Niedziela z Marianem Dziędzielem i dziennikarz wyliczył, że Marian zagrał siedemdziesiąt ról w filmach. I on mówi, to niemożliwe, <laughs> bo on jest ciągle głodny grania, ale to jest fantastyczne, bo, bo to jest właśnie takie, takie prawdziwe. I tam kazali nam wszystkim powiedzieć, kogo nam Marian Dziędziel, znaczy jakbyśmy mieli jednym zdaniem sk- skomentować, jaki jest Marian Dziędziel. I ja powiedziałam, jak dziecko. Taki, taki autentyczność dziecka zachował.
No, w tym wieku to już się dziecinnieje.
Albo to jest to właśnie, może tak. Chyba tak, Maria. <laughs> To staram się.
<laughs> Wszyscy się zgodzili z tym. No.
Jeszcze mam pytanie do producenta, do Zbigniewa Domagalskiego, dlatego że w Wilnie też mamy okazję się spotkać z twórcami litewskimi, też z producentami, filmowcami. Trwa bowiem taka konferencja filmowa. Czy interesuje pana w ogóle współpraca z Litwinami, nawet w przyszłości?
To znaczy zawsze mnie interesowały koprodukcje. Myślę, że z, z Litwinami i z, z Litwą, e, tak. Oczywiście e, dla nas to jest nie, nie tylko możliwość pozyskania dodatkowych środków na produkcję filmu, ale również e, znalezienia odpowiednich plenerów, znalezienia miejsc. My też tutaj mieliśmy taki projekt przed kilkoma laty, który chcieliśmy realizować w Wilnie. Nie, nie doszło do tego z innych zupełnie powodów, nie z finansowych, ale e, mam nadzieję, że dojdzie do, kiedyś do takiej <laughs> koprodukcji.
Że dojdzie.
E, no, to jest bardzo blisko i myślę, że szkoda, że te polskie filmy, bo też oczywiście poprzez koprodukcję znajdujemy przestrzeń dystrybucyjną dla filmu, bo to też jest ważne, prawda, że jeżeli koprodukujemy film z jakimś krajem, to wtedy dystrybucja automatycznie się też rozszerza na ten kraj.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że ten nasz film Moje córki krowy też tu jakoś znajdzie swoje miejsce dystrybucyjne. Mam nadzieję, że z jakimś dystrybutorem się uda tutaj spotkać i porozmawiać na ten temat.
No, trzymamy kciuki. Można będzie, publiczność będzie miała okazję jeszcze gdzieś was na mieście spotkać albo w kinie.
Tak, my jeszcze mamy parę pokazów. Dzisiaj po południu mamy jeden pokaz, jeszcze chyba z dwa. Jesteśmy tutaj do y, sobot, do piątku y, i czy do, w sobotę wylatujemy chyba.
W piątku. Piątek po południu.
Piątek.
W piątek po południu, tak. Jesteśmy do końca i bardzo się cieszymy, także y, jak Państwo zobaczą Mariana Dziędziela, to możecie.
Biegnijcie po autograf. A jeszcze mam ostatnie pytanie.
Ja będę autografy załatwiać.
<laughs> Tak, tak. Ostatnie pytanie do Mariana Dziędziela, bo pan wziął udział w takim nowym spocie Narodowego Centrum Kultury w ramach kampanii Ojczysty dodaj do ulubionych. Znajomość polszczyzny sprzyja porozumieniu między pokoleniami i przynosi szczęście w życiu zawodowym i osobistym. To w tym spocie widzimy. A ta nowa mowa, na przykład ziomek, maniurki. Co to jest maniurki? <laughs>
Ja nie wiem, co to jest maniurki, naprawdę.
Ja w słowniku sprawdziłam. Maniurki to, to taki slang, to są teraz takie dziewczyny z cekinami, nie?
No?
O co chodzi w tym całym spocie? Czyli pan promuje polszczyznę.
Tak, ale prawdziwą.
Prawdziwą polszczyznę.
Prawdziwą. A nie tę nowoczesną. Nie z tą spod kiosku z piwem. E, także to, ja już tego nie pamiętam, to było jakiś czas temu nagrywane, więc nie bardzo, nie bardzo.
A właśnie to teraz krąży wszędzie w internecie.
Tak?
Tak.
To nawet nie widzę, nie słyszałem tego, ani nie, nie wszedłem jeszcze na to. Ale będę w Warszawie, to się tego pana zapytam dokładnie, jak to jest zmontowane, bo to jeszcze trzeba zobaczyć, jak to zmontowane.
No.
Sobie możesz odpuścić w internecie.
Okej, bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę. Jak to mówi młodzież teraz, narka, tak? To jest na, narka.
No, narka.
Czyli na razie, tak.
<laughs> Na razie, czyli na razie. No a z nami była Kinga Dębska, reżyser filmu Moje córki krowy, Marian Dziędziel i też producent Zbigniew Domagalski.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.